Właśnie jedziemy pod małą górkę, więc można sobie chwilę pokamerować. Tak jak widać, albo nie widać. trzydzieści kilometrów zrobione, jesteśmy w skale i podjeżdżamy pod Złotą Górę do Sąspowa, a później do Olkusza. Napęd już elegancko zrobiony, buciki chodzą, bidonki zalane i można jechać. Wszystko chodzi jak trzeba. Nie ma upierdalania się. Mam nadzieję, że coś było widać. A to jakiś gościu kosi. Napierdala kurwa węgorza. Ale walić to. My sobie możemy jechać dalej. O, tętno nam rośnie, panowie. I panie, będzie sto siedem, sto sześćdziesiąt. Się wskoczyło. Nie wiem, czy widać, bo ciemno jest trochę. Tutaj jest dosyć ciemny las. A mi się jeszcze ręka trzęsie, bo pod górkę jadę. To muszę trochę gibać na boki. Ale może będę jeszcze zjeżdżał z jakiejś górki, to, to coś nagram. Na razie trzymajcie się. Puszczę oczko jak Majka i kurwa lecę. Na razie.